Disney Epic Mickey Rebrushed to odświeżona wersja jednej z bardziej kultowych gier z bohaterami ze stajni Disneya. Osobiście w oryginał nigdy nie grałam, więc jest to moje pierwsze podejście do tego tytułu. Jak podobała mi się gra? Zapraszam do recenzji opartej na wersji na PlayStation pięć. Jak już wspomniałam, Disney Epic Mickey Rebrushed jest moją pierwszą grą z serii, co może być przydatne zwłaszcza dla osób, które zastanawiają się nad zakupem gry, ale nie mają do niej żadnego sentymentu. Historia już zaczyna się ciekawie, bo oto myszka Miki znajduje magiczne lustro w swoim pokoju i za jego pomocą trafia do laboratorium czarodzieja. Ten stworzył miniaturowy azyl dla zapomnianych bohaterów Disneya, ale myszka Miki przez przypadek rozlewa rozcieńczalnik na makietę, a sama trafia do tego świata. Teraz jej zadaniem jest wydostanie się z tego potwornego miejsca. Ciekawy jest przebieg historii w Disney Epic Mickey Rebrushed. Otóż naszym zadaniem jest wydostanie się z tego świata, a nie jego ratowanie. Oczywiście możemy to zrobić, podejmując odpowiednie wybory w grze, ale od samego początku gra daje nam różne ścieżki działania. Od tego, czy użyjemy farby, czy też rozcieńczalnika, świat gry zareaguje na nasze poczynania inaczej. Nawet zrobienie lub opuszczenie zadań dodatkowych może skutkować przyszłymi efektami. Już na samym początku dostaniemy zadanie, żeby zdobyć dziennik kapitański. Jednak osobiście tego nie zrobiłam, bo po prostu zapomniałam o tym zadaniu. Później trafiłam na zleceniodawcę, który zdenerwowany tym, że mu nie pomogłam, wypuścił na mnie wrogie potworki. Gdybym mu pomogła, otrzymałabym za to nagrodę. Disney Epic Mickey Rebrushed to trzecioosobowa gra akcji, gdzie będziemy kierować naszym bohaterem, czyli myszką Miki, przez kolejne malownicze poziomy gry. Malownicze to jednak złe słowo, bo przez jej wcześniejsze działania całość jest zniszczona i wykrzywiona. Do naszej dyspozycji zostanie oddany pędzel, którego możemy użyć, by zaaplikować rozcieńczalnik lub farbę na danego wroga lub teren. Możemy dzięki temu na przykład usunąć ścianę lub też namalować jakiś most. Ta mechanika sprawia, że gra posiada niespotykany nigdzie indziej sposób eksploracji poziomów. Każdy z poziomów w grze jest tak naprawdę rozbudowanym placem zabaw, gdzie za pomocą farby i rozcieńczalnika będziemy szukać sekretów i przejść. Eksploracja tych malowniczych, chociaż w upiorny sposób, poziomów jest niesamowicie wciągająca i angażująca, bo tutaj nawet zwykła ściana jest w stanie skrywać kolejny sekret. Będziemy więc radośnie biegać po kolejnych etapach i rozbryzgiwać farby i rozcieńczalnik, wpływając na wygląd każdego etapu. Jak wspomniałam, nasze działania mają wpływ na świat gry. Możemy czasami zniszczyć jakąś ozdobę, by stworzyć przejście, albo poszukać bardziej cywilizowanego przejścia, gdzie nie będziemy musieli się posuwać do wandalizmu. Szkoda jedynie, że nie możemy cofać się do wcześniejszych miejscówek i w wielu przypadkach każdy poziom będziemy w stanie zwiedzić jedynie raz.
Kolejną dużą zaletą gry jest jej niejednorodność. Otóż to nieprawda, że całość jest trzecioosobową grą akcji. Między etapami przyjdzie nam także ukończyć cudowne poziomy platformowe. Ich wygląd i cały zmysł artystyczny jest po prostu niewyobrażalny i te poziomy są niesamowite. Nawiązują one do starych kreskówek Disneya, więc nasza ładna, trójwymiarowa i kolorowa myszka Miki może przemieszczać się na płaskich, czarno-białych poziomach. Ale nie tylko, bo przyjdzie nam też zwiedzić alpejskie góry czy też zniekształconą sypialnię bohatera. Na każdym z tych etapów ukryte są taśmy filmowe, które pozwolą Wam zobaczyć, jak prezentowały się oryginalne animacje. System walki jest najsłabszym elementem gry, chociaż nie powiem, żeby był on zły. Polega w głównej mierze na malowaniu lub rozpuszczaniu przeciwników. Pomalowani będą nam pomagać, a rozpuszczeni? No cóż, zostaną rozpuszczeni. Z czasem nauczymy się paru nowych sztuczek, a wroga możemy też szturchnąć kręciołkiem i zepchnąć go do pobliskiej toksycznej rzeki. Same walki ze zwykłymi przeciwnikami są raczej nudne, bo ci poruszają się powoli w porównaniu do głównego bohatera i szybko zostają pokonani. Wyjątkiem są jednak walki z bossami, którzy stanowią odpowiednie wyzwanie, zwłaszcza jeżeli będziemy chcieli ich uratować, a nie rozpuścić. Problemem w walce prawie zawsze jest kamera, która robi co chce i nie pozwala dokładnie przyjrzeć się polu bitwy. Czasami przeszkadza też ona w eksploracji, jednak idzie się do tego przyzwyczaić. Przy takiej konstrukcji gry chyba po prostu nie da się zrobić dobrze pracującej kamery. Audiowizualia w Disney Epic Mickey Rebrushed są na absolutnie najwyższym i topowym poziomie. Dzięki swojej kreskówkowej stylistyce gra będzie bardzo wolno się starzeć i będzie wyglądała cudownie nawet za dziesięć lat. Cudowne poziomy, zniszczone przez rozpuszczalnik i zmieniające swoją strukturę w trakcie działań graczy, są niesamowicie atrakcyjne wizualnie, a do całości przygrywają też klasyczne piosenki Disneya. A swoją drogą to z tymi piosenkami mamy spory problem, jeżeli chodzi o prawa autorskie i każdy filmik na YouTubie z serii Let's Play musi zostać mocno wyciszony, żeby można było go opublikować. Szkoda, że Disney nie zadbał o to, by każdy twórca internetowy mógł spokojnie nagrywać materiały z tej gry, ale nie jest to coś, co wpływa na finalną ocenę czy też odczucia zwykłego gracza. Na koniec warto jeszcze wspomnieć, że gra posiada parę nieistotnych raczej błędów technicznych. Z uwagi na to, że nieraz będziemy musieli kombinować, by dostać się w bardziej niedostępne miejsca, a uwierzcie mi, wszędzie są sekrety, to nasz bohater będzie lubił zaciąć się między teksturami. Spolszczenie też nie jest idealne i pojawiają się nieprzetłumaczone zdania, ale nie jest tego wiele.
Ogólnie cała gra Disney Epic Mickey Rebrushed to taki trybut dla klasycznych produkcji ze stajni Disneya. Będziemy znajdować różne nawiązania do tych dzieł, a sama kampania będzie prezentować bohaterów, których młodsze pokolenie może nie znać, ale którzy na pewno dalej mogliby znaleźć swoje miejsce w szerokiej popkulturze i różnych produkcjach Disneya. Nigdy nie byłem wielką fanką tych kreskówek, a jednak nawet mając do nich neutralny stosunek i nie znając podstawowej wersji gry, wyśmienicie się bawiłam przy tym tytule. Gra jest wyjątkowo oryginalna, a zarówno jej fabuła, jak i cała otoczka związana ze znajdźkami i zadaniami dodatkowymi sprawiają, że zabawa z grą jest naprawdę niecodziennym przeżyciem. Gorąco polecam tę grę, niezależnie czy przepadacie za klasycznymi animacjami Disneya, czy też nie. Dziękujemy, że oglądaliście, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i powiedzcie pięć razy pod rząd bardzo szybko Disney Epic Mickey Rebrushed. <laughs> Do następnego, cześć! A i jeszcze zapraszamy do naszego sklepu z grami w w w kropka sklep z grami kropka p l. Do następnego.